Dzień dobry, cześć, witajcie moi drodzy w chyba już czterdziestym pierwszym odcinku serii z gry Swords and Souls Neverseen. E, tytuł prawdopodobnie będzie coś w stylu przerwa albo coś takiego, jeszcze go do końca nie wymyśliłem, ale już wam powiem, o co chodzi. To nie jest taka przerwa, że po prostu po raz kolejny rezygnuję z YouTube'a powiedzmy na rok czy dwa, tylko chodzi o przerwę w tej serii i też nie wynika to z tego, że już mi się ta gra znudziła i totalnie w nią nie gram. Gram w nią po prostu troszeczkę mniej, ale nadal jakby progresuje, nadal ta postać jest silniejsza, no tylko że problemem jest to, że takie typowe odcinki, w których pokazuję właściwie no ten taki rdzenny tryb rozgrywki, jakim jest Endless Game, no niestety jest tak mocno teraz w tym momencie utrudniony. Ten etap siedemset sześćdziesiąty drugi jest na tyle, na tyle no ciężki jakby do zrobienia ze względu na dwóch czarodziei goblinich powiedzmy, czy goblinowych czarodziei, którzy leczą się za około jedenaście miliardów H P, jeden przez drugiego, jeszcze do tego jest trzeci boss, który chyba nie ma takiego mocnego leczenia, ale no generalnie te gobliny i tak potrafią go uleczyć. E, ja mając tutaj, tak jak widzicie, miliard dwieście czterdzieści siedem, prawie dwieście czterdzieści osiem w takim bardzo dużym zaokrągleniu milionów ataku, no niestety nie jestem w stanie za wiele im zrobić, tak? W sensie te ataki dochodzą, ale no nieskutecznie, tak? Jedno takie leczenie i właściwie nawet taki mocny Omnisol, który wejdzie w nich nawet na takim właśnie damage'u, no nie zrobi za bardzo, powiedzmy, wrażenia na nich, tak? Więc to jest kwestia jeszcze bardzo, bardzo mocno dopracowania postaci, takiego mocnego grindu. Po prawej, tak jak możecie zwrócić uwagę, tutaj H P no już prawie dwa miliardy. W porównaniu do czterdziestego odcinka, no to możecie zwrócić uwagę, że ta postać, przynajmniej jeżeli chodzi o damage, no to jest lepsza o jakieś powiedzmy dwadzieścia procent, tak? E, tutaj w liczbach bezwzględnych jakby, w tych, w tych liczbach stałych, no tak jak widzicie, jest to ponad dwieście milionów, tak? No ale niestety jest to nadal niewystarczające i właśnie z tego powodu też będzie taki zastój, tak? Ale no jako że nie chcę też tej serii tak faktycznie przerywać, wiem, że są osoby nawet, które to oglądają, mimo że oczywiście jest was mało, to wiem, że naprawdę są osoby, które się tym interesują. Wiem też, że mimo że jeszcze tam został jeden przynajmniej, może dwóch jeszcze jakichś tam grinderów powiedzmy, ale raczej taki aktywny poza mną teraz w tej grze to jeszcze jest jeden, ale on nie nagrywa powiedzmy za, za bardzo, przynajmniej z tego co wiem, z tego co mi się udało wyszukać, nie nagrywa swojej rozgrywki. No więc faktycznie no są tutaj interesanci, powiedzmy, takiego już szlifu w tej grze i faktycznie to oglądają, ja to w pełni rozumiem, też nie chcę was zostawić bez niczego. I tak jak mówię, no też chcę całą serię e, kontynuować, ale no będzie ciężko, tak, jeżeli chodzi o pokonywanie kolejnych etapów, to, to bardzo, bardzo możliwe, że kolejny odcinek się ukaże. Już przynajmniej taki odcinek z przechodzenia, powiedzmy, tych kolejnych etapów, tak, to on się może ukazać nawet za kilka miesięcy, tak, nawet jeżeli ja codziennie tam będę sobie po kilka misji, powiedzmy, w cudzysłowie chrupał, tak. W każdym razie co, no w tym odcinku chociaż sobie zrobimy dwie albo tam, nie wiem, pięć misji, powiedzmy, yy, na de- defensa, tak, na obronę. Jak widzicie, dwa tysiące pięćset misja do zrobienia. Specjalnie ją tak tutaj zostawiłem, żeby była e, powiedzmy w miarę okrągła liczba. No i zrobimy te pięć misji i jeszcze wam pokażę rankingi i będziemy się żegnać. No generalnie tutaj to wszystko to już też mówiłem na live'ach, ale wiem, że live'y są na tyle długie i mają taką, powiedzmy, formę, że raczej nie każdemu będzie chciało się to e, oglądać przez tyle czasu. Zwłaszcza że większość raczej, jeżeli już to ogląda, to się interesuje jakimś konkretnym, powiedzmy, progresem, a nie tam pokazywaniem absolutnie wszystkiego, co jest w, w grze na tej etapie, na tym etapie, czyli takim właśnie e, dla wielu, powiedzmy, żmudnym po prostu wykonywaniem e, kolejnych misji, tak? No ale tutaj wyjątkowo pokażę wam po prostu te, te, te pięć już tutaj takich misji, które, tak jak widzicie, już się niczym nie różnią. Tak dawniej jeszcze one się różniły tym typem misji, który tutaj możecie zobaczyć, tym przyrostem statystyk, tak? On się inkrementował z każdą kolejną misją, jakby wymóg na, na zrobienie te, tego typu misji. No ale tam wraz z update'em jeden piętnaście bodajże to się właśnie zmieniło i teraz to też jest wartość statyczna. I zawsze za każdym razem wynosi pięćdziesiąt. Przez to też właśnie progres jakby postaci bardzo mocno wzrósł i no gdyby nie ta zmiana, no to też raczej bym już dalej nie grał. No i tak postanowiłem, jako że właśnie jest taka, taki zastój bardzo duży, jeżeli chodzi właśnie teraz o te kolejne odcinki, właśnie ze względu na tą trudność z tymi kolejnymi etapami, to stwierdziłem, że właśnie jakieś odcinki co jakiś czas już częściej jakby znowu powrócę po prostu do tego, co było dawniej właśnie z tymi odcinkami, gdzie pokazuję te misje. Eee, Przynajmniej te misje na, na obronę.
Będę przy okazji też pokazywał właśnie rankingi. No i jeżeli będzie jeszcze jakaś aktualizacja, a z tego co widziałem, co jeden z twórców gry tam komuś w odpowiedzi pisał, to chyba jest coś takiego planowane, więc zobaczymy, co, co będzie dodane. Wiem na dziewięćdziesiąt powiedzmy procent, że to nie będzie już aktualizacja dotycząca kontentu stricte, czyli powiedzmy jakiś, jakiegoś nowego chaptera czy czegoś takiego, raczej, raczej to już nie będzie to, ale no, no też jakby dla ludzi, którzy chcą cały czas jakby szlifować tutaj, no to, no to jak gdyby gra to umożliwia, tak? Mimo pewnie jakiegoś tam odgórnego ograniczenia na te różne zmienne, które tutaj zdecydowanie no na pewno też występują, to jednak zostało to tak poprawione i tak zrobione, że no na ten moment podejrzewam, że to jest rozgrywka na długie lata, jeżeli ktoś by naprawdę bardzo, bardzo chciał. Natomiast no, prawdopodobnie znowu to jakieś zmiany właśnie kosmetyczne, albo będą jakieś dodane, może faktycznie będą dodane jakieś nowe rzeczy. Fajnie by było, jakby dla takich hardkorowych już grinderów coś zostało dodane, ewentualnie żeby to, ewentualnie żeby zachęcić właśnie innych ludzi do grindowania, na przykład żeby też zostało coś dodane i przy okazji usprawniło grę grinderom. No zobaczymy. W każdym razie tak widzicie tutaj te misje wbite i tutaj widzieliście pięć, pięć misji zrobionych i tutaj level upów cztery, tak? Więc no tutaj już na tym mnożniku dość szybko to, dość szybko to sobie idzie. No i cóż, i do zobaczenia w kolejnych odcinkach i tak jak mówię, no będzie więcej teraz raczej odcinków, e, oczywiście też nie codziennie, tak, ale tam z jakimiś większymi odstępami czasowymi więcej odcinków właśnie z na przykład e, z właśnie tych misji na obronę, tak, przynajmniej na ten moment tak planuję. No i właśnie jeżeli będą jakieś aktualizacje, to też już postaram się wtedy pełne omówienie aktualizacji zrobić, tak. No ale te stage, no to niestety ten, ten endless game cały, no to będzie trzeba na to poczekać, tak? Bardzo, bardzo długo, ponieważ wydaje mi się, że ta postać musiałaby być jeszcze co najmniej dwa razy tak, tak albo nawet trzy razy tak silna, przynajmniej jeżeli chodzi właśnie o damage walki wręcz. To tyle, moi drodzy. Trzymajcie się. Do zobaczenia, do usłyszenia w kolejnych odcinkach. Pa, pa.